W zwiastunie Shadow of the Erdtree pojawia się postać, która bezapelacyjnie skradła serca i umysły graczy. Wszyscy formułowali te same pytania i prześcigali się w domysłach, kim też jest Messmer Palownik. Tajemniczy półbóg, zapomniany lub też niechciany syn królowej Mariki. I choć na razie nie znamy jego historii czy motywacji, to już sam wygląd Messmera stanowi niesamowitą pożywkę dla wszelkiej maści domysłów i teorii. Tajemniczy antagonista o smoczych oczach, zza pleców którego wyłaniają się dwa węże, a jego zbroja upstrzona jest masą smoczych i wężowych atrybutów. I choć nie miałem w planach takiego materiału, to jeden ze wspierających, dzięki Dartrevan, podrzucił mi na Discordzie pewien film, do którego link znajdziecie w opisie. Autor tego materiału sugeruje, że Messmer może być wzorowany na pewnym starożytnym sumeryjskim bóstwie, a podobieństw jest tak wiele, że zwyczajnie nie mogłem przejść obok tego obojętnie. Zaczynajmy. Ningiszzida. W mitologii sumeryjskiej, wywodzącej się z rejonu starożytnej Mezopotamii, możemy natrafić na informacje dotyczące pewnego lokalnego bóstwa, którego charakterystyka ma wiele wspólnego z postacią Messmera Palownika. Bożkiem tym jest ningiszzida, sumeryjski bóg wegetacji, zwany też bóstwem świata podziemnego, a czasem także wojny. Jego kult był powszechny w miastach państwach Girsu oraz Lagasz, znajdujących się w południowym regionie Mezopotamii. Gdy przybierał ludzką postać, z jego obu ramion wyrastały dwa węże. Na tym jednak nie koniec rewelacji, bowiem wspomniany bóg miał rzekomo jeździć na smoku. Stąd też nazywano go skrótowo bogiem węży lub bogiem smoków. Jak dobrze wiemy, oba te atrybuty są silnie podkreślone w wizerunku Messmera. Spróbujmy więc jeszcze bardziej zagłębić się w podania o Ningishzidzie oraz związaną z nim symbolikę. Być może pozwoli to nam rzucić nieco więcej światła na postać budzącego grozę palownika. Pan dobrego drzewa. Imię Ningiszzida w starym języku sumeryjskim możemy przetłumaczyć jako Pan dobrego drzewa lub też ten, dzięki któremu drzewo dobrze wzrasta. Rodzi to naturalne skojarzenia ze złotym drzewem, które oświetla i góruje nad całym Międzyziemiem. I jest to prawdopodobnie to samo drzewo, które obecnie przesłania odciętą od reszty kontynentu krainę cienia. Czyżby to właśnie Messmer zasadził drzewo dla swojej matki, czyli królowej Mariki?
Niewykluczone też, że pierwsze złote drzewo zostało zasadzone właśnie w krainie cienia, ale z przyczyn, których jeszcze nie znamy, plan ten musiał zostać porzucony. Wiemy natomiast, że droga Mariki do zostania boginią zaczęła się właśnie w krainie cienia, a w samym dodatku przyjdzie nam lepiej poznać jej przeszłość. Pan Podziemi. Jak wspomniałem już wcześniej, Ningiszzida znany był w mitologii sumeryjskiej także jako Pan Podziemi. Dosłownie nazywa się go nosicielem krzesła podziemnego świata lub też szambelanem podziemi. Warto w tym miejscu dodać, że bożek ten w okresie letnim odpowiadał za wzrost roślinności i obfitość plonów. Wtedy też najczęściej przybierał postać węża. Natomiast gdy przychodziła zima, a natura na jakiś czas obumierała, oznaczało to, że ningiszzida schodzi właśnie do podziemi. Gdy jednak mróz przemijał, ningiszzida wraz z nadejściem wiosny miał wychodzić z podziemi, na nowo pobudzając naturę do życia. Messmer Palownik również na ten moment jawi się nam jako władca podziemi, których kraina cienia ma być swoistym odpowiednikiem. Zasiada także na tronie, co dodatkowo sankcjonuje jego pozycję jako pana tego miejsca. Symbole. Osobnego omówienia wymaga także pieczęć Messmera, która również jest kopalnią ciekawej symboliki. Omówmy więc po kolei jej poszczególne elementy. W centralnym punkcie pieczęci widzimy symbol kaduceusza, czyli włócznię, którą oplatają dwa bliźniacze węże. Kaduceusz zwany jest także symbolem herolda. Heroldzi natomiast byli określani jako wysoko postawieni urzędnicy na dworze lub też głosiciele nowej idei. Dodam także, że jak na ironię, kaduceusz jest również symbolem pokoju. Po lewej stronie pieczęci widzimy natomiast płomień mający symbolizować zapewne płomienie Messmera. Zresztą, jak mówi sam bohater niniejszego filmu, wszystkich pozbawionych złotej łaski czeka śmierć w objęciach płomieni Messmera. Ostatnim symbolem, znajdującym się po prawej stronie pieczęci, jest wężowy krąg, który przypomina symbol Uroborosa. Przedstawia on węża zjadającego własny ogon. Jest to przedstawienie tak zwanej teorii wiecznego powrotu. Mamy tu do czynienia z symboliką cyklicznego procesu narodzin świata, jego śmierci, a następnie odrodzenia, który trwa w nieskończoność.
Smoczy Bóg. Messmer może mieć o wiele więcej wspólnego ze smokami, niż się na ten moment wydaje. Ma on smocze oczy, co jednoznacznie sugeruje, że brał udział w rytuale smoczej komunii lub też sam ją kiedyś zainicjował. Nie wspominając już o pancerzu, na którym poza wizerunkiem węża nie brakuje również smoczych symboli. Szaty Messmera przypominają także zbroję, którą nosili smoczy rycerze. Jedną z takowych można znaleźć chociażby w przeklętym Farum Azula. Warto w tym miejscu dodać, że w sumeryjskiej mitologii istnieje potwór zwany jako Bashmu. Była to osobliwa hybryda węża ze smokiem, a dokładniej rogaty wąż z dwiema przednimi łapami oraz skrzydłami. Być może to zbyt daleko idące przypuszczenie, ale czyżby to właśnie Messmer był zapomnianym bogiem smoków, którego powrotu wyczekuje chociażby smoczy władca Placidusax? Bluźnierstwo. W Międzyziemiu, jakie znamy, zarówno smoki, jak i węże są traktowane jako stworzenia stojące w opozycji do złotego porządku. I choć na przestrzeni lat na eldeńskim dworze tolerowano praktykowanie smoczej komunii, raczej traktowano owe obrzędy jako zło konieczne. Podobnie było z symbolem węża, który wprost uważany był za bluźnierczy. Nie oznacza to jednak, że Messmer posługuje się bluźnierczymi symbolami. Jak sugeruje nam autor materiału, na który się powołuję, obie te rzeczy mogły dopiero zacząć być określane jako bluźnierstwo właśnie z powodu Messmera. Czy te rewelacje znajdą potwierdzenie w samej grze? Tego dowiemy się już po premierze Shadow of the Erdtree. A jakie są wasze teorie odnośnie korzeni i przeszłości Messmera? Koniecznie podzielcie się nimi w komentarzach. I jeśli podobał wam się ten materiał, gorąco zachęcam was do subskrybowania tego kanału. Mówił do was Adam Szymański i wielkie dzięki za odwiedziny w Balmora House.